Witaj na kanale Creepy kropka P L. Jeśli mrok, tajemnica i historie, które przyprawiają o gęsią skórkę, to coś, co cię fascynuje, to jesteś we właściwym miejscu. Każda opowieść, którą tu usłyszysz, zabierze cię tam, gdzie lepiej nie zaglądać po zmroku. A dzisiejsza historia jest bardziej prawdziwa niż myślisz. Zgaś światło, załóż słuchawki i nie zapomnij spojrzeć za siebie. A jeśli chcesz więcej, zostaw subskrypcję na kanale i kliknij łapkę w górę pod tym filmem. To naprawdę pomaga rozwijać ten mroczny zakątek internetu. Gotowy? To zaczynamy. Tytuł: Piętro, którego nie ma. Wrocław, osiedle Kozanów. Blok z wielkiej płyty. Jeden z tych typowych, jakich setki w całej Polsce. Szare elewacje, obdrapane drzwi, zapach wilgoci i starego betonu. Andrzej mieszkał tu od niecałego roku ze swoją dziewczyną Anną. Studiował informatykę na Politechnice Wrocławskiej, a ona psychologię na uniwersytecie. Z pozoru zwykła para. Ich życie toczyło się rytmem wykładów, kolokwiów i wspólnych wieczorów przed telewizorem. Ale od pewnego czasu coś było nie tak. Zaczęło się od koszmarów. Anna budziła się w środku nocy, spocona, z krzykiem na ustach. Mówiła, że śniło jej się, jak jedzie windą w ich bloku, ale zamiast zatrzymać się na dziesiątym piętrze, winda jechała dalej. Na ekranie pojawiał się napis jedenaste piętro. Korytarz, który widziała, był zniekształcony, jakby wszystko było zrobione z topniejącego wosku. I tam, w tych pokrzywionych drzwiach, stały postacie. Czasem ją wołały, czasem tylko patrzyły. Andrzej, sceptyk z natury, początkowo bagatelizował sprawę. To tylko sny, Anka, przeciążenie psychiczne, za dużo nauki, za mało snu, powtarzał. Ale kiedy sam zaczął dostrzegać dziwne rzeczy, jego racjonalizm powoli zaczął się kruszyć. Pewnej nocy, wracając z biblioteki uczelnianej po godzinie drugiej, winda nie zatrzymała się na jego piętrze. Zamiast tego wskaźnik podskoczył do liczby, której nie powinno być. Jedenaste. Andrzej poczuł nagły dreszcz. Drzwi się nie otworzyły, ale w środku kabiny zrobiło się lodowato zimno. Wcisnął przycisk dziewiąte, ale nic się nie działo.
Po kilku sekundach winda sama zjechała na ósme piętro i zatrzymała się. Tam spotkał sąsiada, pana Gajosa. Pan Gajos był emerytem, który od lat mieszkał sam. Starszy, siwy mężczyzna o nieco szklanym spojrzeniu, jakby cały czas był zamyślony. Gdy zobaczył Andrzeja blado wysiadającego z windy, tylko skinął głową. Ty też to widziałeś, powiedział cicho. Andrzej zdębiał. Co? Widziałem? Jedenaste piętro. Nie istnieje w dzień, ale po drugiej w nocy pojawia się. Tylko w windzie. I tylko wtedy. Andrzej pomyślał, że to jakiś żart, ale głos pana Gajosa był zbyt poważny. Co to za piętro? Zapytał. Piętro widmo. Niegdyś było tu trzynaście pięter, ale podczas budowy doszło do tragedii. Cała ekipa zginęła w wypadku, kiedy zapadła się konstrukcja najwyższych pięter. Oficjalnie ukończono dziesięć poziomów, ale to, co zostało, nie zniknęło. Jest tam, tylko w innej rzeczywistości i żyje własnym życiem. Andrzej nie wiedział, co powiedzieć. Brzmiało to jak jedna z tych miejskich legend, które opowiada się dzieciom, żeby je nastraszyć. Ale od tej nocy wszystko się zmieniło. W windzie często pojawiał się przycisk jedenaste. Anna zaczęła lunatykować. Dwa razy znalazł ją stojącą przed windą o trzeciej nad ranem. Nie pamiętała, jak tam trafiła. Miała podkrążone oczy. Była coraz bardziej blada. W końcu Andrzej postanowił działać. Musiał się dowiedzieć, czym jest to piętro. Zainstalował małą kamerę w windzie i zaczął monitorować, co dzieje się nocą. Na nagraniach zarejestrował coś przerażającego. O drugiej trzydzieści drzwi windy otwierały się same, mimo że nikt jej nie wzywał. Z wnętrza unosiła się mgła. Przez kilka sekund kamera zarejestrowała ciemny korytarz i cień czegoś, co poruszało się na czterech kończynach. Zaczął przeszukiwać archiwa miejskie. O wypadku podczas budowy bloku nic nie znalazł, ale dotarł do notatki sprzed trzydziestu lat, wpisu z lokalnej gazety o zaginionych trzech pracownikach budowy. Zniknęli bez śladu. Nigdy nie odnaleziono ich ciał. Tego wieczoru podjął decyzję. Idę tam, powiedział Annie. Co? Zwariowałeś? To nie sen. Coś tam jest. Coś, co wpływa na ciebie, na wszystkich tutaj. Muszę to zobaczyć. Anna błagała go, by tego nie robił. Płakała, ale nie potrafiła go powstrzymać.
Tego samego dnia, tuż przed drugą w nocy, Andrzej stanął przed windą z latarką, kamerą na głowie i telefonem. Winda zjechała sama, bez naciskania przycisku. Drzwi otworzyły się powoli, jakby coś wciągało go do środka. W środku było zimno, metal był pokryty rosą. Andrzej wcisnął jedenaste. Drzwi zamknęły się. Winda ruszyła. Jechała długo. Zdecydowanie za długo. Kiedy się zatrzymała, drzwi nie otworzyły się od razu. Najpierw usłyszał jęk, jakby ktoś próbował mówić przez szlam. Potem zapadła cisza i drzwi się rozsunęły. Korytarz był zniekształcony. Ściany falowały, jakby były zrobione z ciała. Światło migało, a z wnętrza unosił się zapach spalenizny i zgnilizny. Andrzej wyszedł. Wszystko było nie z tego świata. Drzwi mieszkań były zardzewiałe, część z nich poruszała się, jakby oddychały. Z wnętrza dobiegały szepty. Nagle zauważył Annę. Stała na końcu korytarza, bosa, w piżamie. Anna? Podszedł do niej, ale coś było nie tak. Jej oczy były zupełnie czarne, a z ust ciekła czarna ciecz. Wróć, wyszeptała. Z cieni wyłoniły się postacie. Ludzkie, ale pozbawione oczu. Skóra napięta jak pergamin, usta rozciągnięte nienaturalnie. Wyciągały do niego ręce. Andrzej rzucił się do windy, ale ta zniknęła. Tam, gdzie były drzwi, była teraz ściana. Krzyczał. Biegł. Ale korytarz nie miał końca. Postacie zbliżały się. Czuł, jak dusza opuszcza jego ciało. Potem ciemność. Tydzień później Anna obudziła się sama. Andrzeja nie było. Policja nie mogła znaleźć żadnego śladu. Kamera została zniszczona. Jedyne, co udało się odzyskać, to krótkie nagranie jego twarzy. Przerażonej, bliskiej obłędu. Winda teraz zawsze pokazuje jedenaste piętro. I drzwi często otwierają się same, nocą. Czasem słychać z nich szept. Wróć. Kiedy Anna zniknęła w tajemniczych okolicznościach tydzień później, nikt nie połączył jej sprawy ze zniknięciem Andrzeja. Tylko pan Gajos wiedział więcej, ale nie chciał mówić. Często widywano go siedzącego pod windą, modlącego się szeptem. Ciało Anny nigdy nie zostało odnalezione, ale na kamerach bezpieczeństwa osiedla zarejestrowano, jak wychodzi z mieszkania o godzinie drugiej czternaście, w piżamie, bosa, i wchodzi do windy. Winda zjeżdżała wtedy na piętro jedenaste. W kolejnych tygodniach w bloku dochodziło do coraz dziwniejszych zdarzeń.
Ludzie słyszeli szepty pod drzwiami. Cienie przesuwały się po ścianach korytarzy, mimo że nie było żadnego źródła światła. W nocy na klatkach słychać było odgłosy kroków, ale kiedy ktoś wychodził, nikogo nie było. Dzieci zaczęły bać się windy. Mówiły, że w środku czasem siedzi pani bez twarzy. Ktoś widział chłopca z dziurą w piersi, który patrzył w ścianę. Nawet listonosz przestał korzystać z windy, wybierając schody. Blok powoli pustoszał. Niektórzy się wyprowadzali, inni znikali bez śladu. Z czasem nikt już nie mówił o jedenastym piętrze, ale ono nadal tam było. Zawsze po godzinie drugiej w nocy. I zawsze czekało. Jeśli będziesz wystarczająco cicho, może usłyszysz, jak drzwi windy otwierają się same. I ten szept: wróć. To nie są duchy, to nie są halucynacje. To ci, którzy weszli i nigdy nie wrócili. A teraz oni czekają na ciebie.